W Polsce nie wygra ciemnota, pan Tusk wielki jest patriota, ciepła woda w kranie, Jarku i Adrianie, to Rzeczpospolita, nie sekta, nie świta. Demokracja jest rzecz święta, dla prawicy niepojęta, nikt nie może szargać. Dobre imię nasze, stajemy się w Unii, my teraz Judasze. Łamiemy unijne prawo, bijemy prawicy brawo, przeważnie bredzimy i się tym chełpimy. Jesteśmy fujary, to jest nie do wiary. Fajnego mamy Rafała w samorządzie, on nam działa, Warszawę buduje, koniunkturę czuje, szczęściara stolica, naród nie zachwyca. Klaudia w Sejmie się wyróżnia, na posiedzenia nie spóźnia, jest przygotowana zawsze na szósteczkę, nie wciśnie prawica żadną jej bajeczkę. Na prawicę nie głosujmy, losem Polski się przejmujmy, każdy naród dumny staje się rozumny, wolność nie utraci, jak się nie zeszmaci.